Hejo, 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 z tej strony Iga, a dzisiaj jestem z Nataszą ogólnie u niej w domu. To jest Ravenek. Tak on się prezentuje. Jest o wiele lżejszy niż Luna, Janice i Madera. I chce się też chyba przywitać.
Raven, przestań!
<laughs> No. I właśnie dzisiaj z nim idziemy tam, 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 tam i będziemy sobie jeździć. Natasza ma już większego konia, bo ja mam kucyka. Zawsze na to wypada.
Ja mam star. Ravenek właśnie próbuje kopnąć ścianę. No ale dobra, idziemy.
No, tak. Tak jest z Ravenem właśnie. Taki niegrzeczny kucyk. I co, dzisiaj będziemy skakać?
Będziemy albo... O!
No, no.
Mamy przeszkodę!
<laughs> No akurat, bo byliśmy dzisiaj tutaj też, ale na innych koniach i wleci z tego filmik i właśnie będziecie wiedzieć, skąd mamy tą przeszkodę. Zastępuję.
Star, przestań kopać piłkę. I piłka poleciała.
Przestań. No Ravenek się mega schyla do trawy.
No. Czekajcie, poprawię sobie tylko włosy. Raven! O! Ga.
Raven nie kopie koni. Ładnie. E, dobra, no ja jestem na hobby horsie nie moim. Nie jest mój hobby horse. Ale jest mega ciepło i w ogóle jest tak fajnie. Dzisiaj Natasza idzie do mnie na nockę. Więc mam taki pomysł, że nagramy jeszcze film, jak gramy w Robloxa.
No.
Co ty na to, Natasza?
No, fajnie będzie.
Możemy też Horse Riding Tales.
Mm, Horse Riding Tales jest słabe, nudne. Znudziło mi się już. To jest taka gra o koniach. A Robloxa powinniście znać.
Raven! Raven! O, i pamiętajcie o subskrypcji i o lajku. I też możecie wysyłać komentarze, jaki mam zrobić na przykład następny challenge, bo dzisiaj tak wymyśliłam sobie taki challenge, że jak dzisiaj będziemy jeszcze w domu, to wszystko na różowo będziemy mieć.
Czekaj, Iga, potrzymaj.
W sensie konia na różowo, bo siebie nie.
Trzymaj.
Co ty robisz?
Muszę poprawić mu o głowie.
Y, w sensie, wiecie, y, tylko koń, bo ja nie mam różowych bryczesów. Może bluzę mam różową, więc akurat tak, więc dzisiaj cały nasz, cały, cały Madeira będzie dzisiaj różowy i...
A nie Luna, Lunie bardziej pasuje.
W sensie Luna, no. Luna będzie dzisiaj cała różowa.
I mówię wam, Iga ma mega super konia. Może nam tu dzisiaj go pokażemy. Iga.
No właśnie na nim będziemy mieć wszystko na różowo.
O, no dobra.
Jeszcze może nagramy jeszcze
Tylko tak on się nie rusza i to jest jeden minus.
dużo rzeczy będziemy dzisiaj nagrywać. Bardzo dużo rzeczy i mega... Jezu. Mega... Y, y, poczekajcie, bo ja się chcę... Y, to, że... Przepraszam was bardzo, że tam, tam jak to, tam jak jesteśmy, no to razi słońce i jakby jest gorsze światło. Więc tak, Raven. Raven! Y, Natasza?
No.
Nagrywaj mnie. Dobra, zaczynamy kluczować. Ale mnie też masz nagrywać.
Staram się bez twarzy, ale to jest ciężko.
A tam możesz nagrać twarz.
<laughs> A co jeśli matka ci nie pozwoli?
Trudno. Tak wrzucę wtedy.
To jest właśnie słabe światło.
No właśnie wiem.
Dobra, ja na razie stępuję.
To właśnie nie będę wtedy nagrywać.
Dobra.
Raven, nie został.
O, nożyczki.
Raven. Ej!
Tam są w ogóle zabawki dzieci małych.
Cioru. Star! Raven!
Tutaj znowu słabe światło.
No mega jest słabe światło tutaj.
Iga, zamienimy się końmi?
Nie. Bo ja chcę na nim pogalopować. Galopujemy?
Nie.
Dobra? No dobrze. Potem się zmienimy, okej? Przez...
Teraz Iga będzie skakać na Ravenie.
Nie kusałam będę. Co ty? Jeszcze nawet nie galopowałam. Dobra, ale możemy zacząć.
Dobra, to jak będziesz galopować, to mu krzyknij hopsiamy, hopsiamy. Bo on inaczej nie działa.
Hopsiamy, hopsiamy. Jezu.
Jak będzie zwalniaj, to krzycz mu hop.
Hop.
Dobra, Iga, najdź sobie z, z któregoś tam najazdu na przeszkodę.
Właśnie to będziemy skakać. Taką małą przeszkodę.
To jest terenowa przeszkoda, taka nasza. Kiedyś były jeszcze badyle, no ale... O, było puknięcie, jeszcze raz.
Puknięcie było. Masakra.
Raven to też jest mały konik, jak widzicie tutaj.
Teraz było lepiej.
Nie było puknięcia.
Dobra, teraz możemy się zmienić.
Ja Natasza nagrywam.
Tak, ale ja potrzebuję Ravenka. Ty masz star?
A co, Star się boi kamery?
Nie, owsianek owsianek.
A to ja chcę potem na Star przejechać. Mogę?
Nie, on, on nie skacze w terenie.
Ale pogalopować. Chodzi mi o galop.
To nie wiem.
Uwaga, będzie jechać dużą przeszkodę. Super Raven. Ej, daj mi teraz Ravena, bo ja też chcę pojechać.
Dobra, poczekaj.
Ja jestem na takim oto rumaku teraz. Teraz się zmieniam na tego dziada małego. Oby mi nie zrobił tylko wyłamania. Bo jak będzie wyłamanie, to masakra. No kółko.
Zmęczyłam się.
Raven. Dobra, jeszcze raz pojadę.
Nie no, ona to zrobiła specjalnie, spoko. Wio, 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 wio. Iga, Raven nie kopie koni. To jest tak naprawdę Raven jest mojej siostry, a stary jest mój. A tutaj Igi hobby horse'ów nie ma, jakby co.
Moje są w moim domu!
Iga właśnie krzyczy, jeśli nie zrozumieliście, że Igi jest u Igi domu.
No. To prawda.
Poklep go.
Mamy taki słodziak. Opinie moje na nim to są takie. Trochę się rozpędza przez przeszkodą. Fajnie skacze, chociaż raz mi puknął i raz wyłamał. Mega męczący. Trzeba dodawać łydki. Jeszcze raz przejadę i po, powiedzcie mi w komentarzu, czy lepiej mi jest na karych koniach, czy na właśnie gniadych, czy może na siwych, albo...
Iga, ale Janice nie jest siwa.
E, w sensie na siwych, to jakaś jest. Nie.
Janice jest myszata.
Myszata, czy na błanych i zabelowatych?
Błanych.
Błanych.
Izabelowate są fiordy.
No, błanych. Jeszcze raz przejadę i wam pokażę.
Słyszycie? To i Raven jest. Nie ja. To on. Iga, ale to teraz było widać, jakbyś tutaj. Tak o, tutaj w tym miejscu skoczyła. Niż.
No to jeszcze raz skaczę.
Dobra. Ravenek bardzo się rozpędził. Dobra, teraz moja kolej.
Ty na Ravenie?
No.
Ja mogę sobie pogalopować?
Możesz, ale musisz też... Albo w sumie czekaj, poczekaj. Będziesz mnie teraz nagrywać.
Dawaj mi telefon. Dasza będzie skakać tam blisko tą dużą przeszkodę. Zjedziemy sobie. Jezu, Raven! Pięknie skoczył Ravenek.
Jak dla mnie to on zawsze jest przeszkodą do busa przechodzi.
Tak, przechodzi, ale najpierw się jeszcze rozpędza. Janice też ma tak. Trzeba mocno łydki dawać, a tutaj jest star. Mój kochanie.
Dobra.
Ja teraz chcę na nim, po... ja chcę na nim pogalopować.
No dobra, to ja cię będę nagrać.
Tylko nie nagrywaj.
Nie wiecie, jakie to jest męczące.
No mega. Chyba że macie hobby horsy. Ja się bardziej męczę na moich, bo są cięższe o wiele. Na Ravenku sobie jeszcze raz skoczę i chyba będziemy stępować, nie? Konie już. Nie czy nie?
Weź tak kamerkę przed sobą może teraz.
No dobra.
By zobaczyli za bardziej tak, jakbyście...
Jezu! Raven! Skoczył mi z kuca. Tutaj Natasza jedzie. Jezu. Super koń. Jeszcze sobie chwilę pogalopuję. No i tak. Nagrywaj mnie, mój galop. Dziki. <laughs> Dziki galop. Widzicie, czemu mówiłam, że dziki? Pewnie spadnę. Więc nie.
Ostatnio moja siostra na białym hobby horsie, to ona tak galopowała, że się gdzieś w tym miejscu potknęła i ona tu poleciała, a hobby horse tutaj. I to jeszcze biały hobby horse. Trochę trawy nagrałam.
Jezu. No, takie życie.
Ona to zrobiła celowo, spokojnie.
No, nie upadłam. <laughs> Dupa mnie boli. Serio.
To daj Ravenka. Wytrzymaj trochę kamerkę i pogadaj.
Dobra, no to trzymaj go.
Jak tam ten upadek? Weź i powiedz.
Siema. Ogólnie ten upadek mnie nie bał. Nie, nie bolał. Ja tak wiecie, chciałam spaść. I będziemy stępować, nie?
No to ja sobie wezmę taką.
Nie, no ja chcę postępować! Dawaj mi konia. Wziął, dawaj. Przepraszam.
To był Raven, on robi kupę teraz. Chociaż, że taką na niby, bo wiecie, nie zrobił prawdziwej kupy. Bo on jakby nie czuje. Chyba musimy kończyć. Bo moja mama zaraz wychodzi i nas woła. To będziemy się chyba żegnać.
Pa!